Crowdfunding jest takim narzędziem pozyskiwania finansowania, które dosyć dynamicznie rośnie na polskim rynku. W tym roku według raportu opublikowanego na temat rynku crowdfundingu około stu przedsiębiorstw sięgnie po finansowanie w formie crowdfundingu udziałowego. Jest to wzrost o kilkadziesiąt procent w stosunku do roku ubiegłego. Dla samej platformy Crowdway ten wzrost wynosi blisko też sto procent, bo w zeszłym roku zrealizowaliśmy dwanaście projektów, wsparliśmy dwanaście spółek w pozyskaniu finansowania. W tym roku tych spółek będzie dwadzieścia jeden. Media poruszają bardzo szeroko ten temat nowych przepisów rozporządzenia E C S P, natomiast to, na co chciałem zwrócić uwagę, jeszcze tutaj w Polsce czekamy na <clears throat> ogłoszenie, czy właściwie zatwierdzenie ustawy o finansowaniu społecznościowym, która de facto w praktyce pozwoli stosować to rozporządzenie E C S P, czyli umożliwi platformom ubieganie się o licencję, która pozwoli w pełni na korzystanie z tych praw. Natomiast kierunkowo te prawa są w mojej ocenie dobrym, em, zmierzają w dobrym kierunku, dlatego że profesjonalizują rynek, nakładają na platformy crowdfundingowe dodatkowe obowiązki, em, rozdzielenie inwestora na doświadczonego, niedoświadczonego, em, jakby testowanie go i pytanie o to, do której kategorii należy i na tej podstawie też jakby będą kierowane oferty, e, adekwatne, powiedzmy, do poziomu ryzyka. Dodatkowo z punktu widzenia przedsiębiorstw, no to, co jest taką zasadniczą zmianą, e, to jest zwiększenie limitów, e, które pozwolą pozyskiwać większy kapitał. W okresie przejściowym ten wzrost jest z miliona euro do dwóch i pół milionów euro, a po e, listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego spółki będą mogły się ubiegać nawet do równowartości pięciu milionów euro dzięki temu rozporządzeniu. Wejście nowych przepisów, e, kierunkowo profesjonalizuje działanie platform crowdfundingowych. W mojej ocenie jakby pozwoli, tak powiem kolokwialnie, wyciąć podmioty, które dopiero się rozwijają, są w wątpliwej często reputacji i jeszcze bez, e, uzasadnionych, bym powiedział, sukcesów biznesowych. Em, i będzie to szło w kierunku właśnie większej przejrzystości dotyczącej kwalifikacji projektów, które będą mogły, e, ubiegać się o finansowanie społecznościowe. Będzie nakładało dodatkowe restrykcje, jeżeli chodzi o d-, dopasowanie inwestorów i ofert do nich i podział na inwestorów doświadczonych, niedoświadczonych. Będzie wprowadzało także szereg takich zmian, które będą zapewniały ciągłość działania platformy, czyli nawet w ekstremalnym wypadku, jeżeli platforma, powiedzmy, w jakiś sposób by upadła, to musi zapewnić możliwość kontynuacji i dostępu inwestorom do danych i transakcji, które, em, które, których się podjęli, e, historycznie.